Witam w szybkich informacjach. Prezydent Karol Nawrocki zawetował nowelizację ustawy o opodatkowaniu fundacji rodzinnych oraz nowelizację kodeksu wyborczego. Prezydent zaapelował też do rządu Donalda Tuska o wcześniejsze konsultowanie projektów ustaw. Weto w sprawie fundacji spotkało się z ostrą krytyką. Adrian Zandberg, Razem, nazwał decyzję prezentem dla przekręciarzy, kosztem uczciwych ludzi. Uważam, że to bardzo słuszna decyzja, aby wprowadzić podatek od działalności prowadzonej w formie firm rodzinnych, które są często zakładane, aby unikać opodatkowania. Jeśli podatek musi być zapłacony, to musi to się dziać uczciwie, bez możliwości omijania go. Na przykładzie youtubera Friza widać,
No tak, no tak.
Jednak w jakimś sensie jest to.
No jara mnie to, tak jak ci mówię, jara mnie, mnie te wszystkie Excele, podatki. Nie bez powodu sobie otworzyłem fundację rodzinną, e, gdzie masz, e, gdzie jesteś zwolniony z jakichkolwiek podatków od zysków kapitałowych, więc wszystkie te akcje, e, o których
Mhm.
jak wiele osób wykorzystuje takie struktury prawne do działań biznesowych, nie płacąc należnych podatków. Dobrze, że prezydent Karol Nawrocki zmierza w tym kierunku.